Witam w życiu Rainbow i dzisiaj będziemy robili urodziny Lili.
Jabado. Hibby Chib.
Gdzieś tam mi się wyświetliło właśnie, że jej został dzień do urodzin, więc już będziemy mogli zrobić jej te mm, urodziny.
Yoyam Babadip.
Yy, więc tak sobie patrzę właśnie na ten salon, jak ja tutaj ułożę, bo chciałam zrobić taką małą, powiedzmy, imprezkę. I tak już sobie nawet szybko chciałam przefiltrować, co mi tutaj yy, wyskoczy, ale no niestety nie jest to coś, co mnie, yy, że tak powiem, zadowala, więc muszę sobie poszukać yy, jakichś takich różnych rzeczy, nie wiem, może jakiejś dekoracji albo yy, właśnie, yy, nie wiem, takiego parkietu do tańczenia. Jest taki parkiet do tańczenia właśnie z tego dodatku z ranchem i pomyślałam sobie, że może niech, yy, niech sobie właśnie tam potańczą, pozapraszamy tych naszych wszystkich e, znajomych, jakich mamy, czyli trzy czwarte to będą nasi byli goście. O, tutaj znalazłam jakieś fajne ozdoby, takie różne. Co prawda one są bardziej takie tematyczne albo na ślub, ale o, to był taki fajny kocioł duchów i ja go na Halloween nie kupiłam, bo chyba nie strzeliłam, że jest. Więc koniecznie na następne Halloween muszę tutaj dokładnie przejrzeć te wszystkie obiekty, które są, bo już czuję, żeby mi się bardzo, bardzo spodobało. Ym, ale tutaj, o, jest ten parkiet taneczny, ale on się nie zmieści, ale ja go postawię na górze, bo na górze jest jeszcze niezagospodarowane i to ym, dobrze by tutaj wyglądało. Tylko jeszcze na przykład postawimy może jakieś... Yy, chciałam przekąski, ale tutaj widzę, że są takie automaty. Ech, tutaj są jeszcze takie jakby mm, ognisty kociołek. To może być fajne, ale nie wiem, czy chcę to na imprezę. Bo jeszcze gdzieś były takie, tylko najpierw trzeba kupić stolik, ale gdzieś były jeszcze takie jakby kubki z gorącą czekoladą i piankami. I to by było spoko. Co prawda jest tylko trójka dzieci na tej imprezie, łącznie z naszymi. Ale yy, pomyślałam sobie, że i tak yy, można właśnie to kupić, bo to by był fajny taki dodatek. Jeszcze raz te przekąski przeglądam i szukam tego. Yy, a w ogóle tak jeszcze abstrahując, no jeszcze balony muszę dokupić, ale zastanawiam się, bo się trochę wciągnęłam w tą swoją tutaj serię z życiem Rainbow i zastanawiam się, chociaż nie jestem jeszcze do tego przekonana, ale czy nie zrobić, o, jest taca z gorącego kakao, E, czy nie zrobić tak, że pociągnąć dłużej trochę tą rozgrywkę w tej samej konwencji, czyli że właśnie jest, y, no, ten ośrodek tutaj i mm, przyjeżdżają do nas ci goście, a no bo wstępnie taka, taki zamysł gry był dotąd, że jak póki powiedzmy Rainbow żyje. No ale pomyślałam sobie, że mm, całkiem fajnie by było jakby na przykład zrobić takie coś ala pokoleniowe, chociaż powiem szczerze, nie wiem jak długo ja też dam radę, no bo ja tam gdzieś zawsze się wykładam przy szóstym pokoleniu, czy tam piątym i już mam takie, nie jestem tego przekonana. Ale z drugiej strony, jakbym chciała spróbować pokoleniowej rozgrywki, to nie wiem, czy jest sens od nowa tworzyć wszystko, czy jak tutaj już mam po prostu też tak naprawdę stworzoną rodzinkę. No trochę te siostry z San Myshuno są już pokoleniowe, no bo najpierw grałam tym pokoleniem ich rodziców, ale więc to jest też jakiś yy, pomysł, ale fakt jest taki, że tutaj do tego życia Rainbow mam jakąś w ogóle wyjątkową, jakiś taki wyjątkowy sentyment i zastanawiam się, czy po prostu sobie tego nie zostawić i nie grać dalej tymi yy, dziewczynami i tam dalej, co by się z nimi działo. E, więc możecie dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja się w sumie coraz bardziej yy, tak myślę, że yy, przekonuję do tego, że można by właśnie tak zrobić. No ale zobaczymy. Aha, Billy idzie do pracy. Ja i tak w sumie te urodziny planowałam zrobić o jakiejś godzinie tam szesnastej albo siedemnastej, no bo w szkole jest Rose, więc um, i tak by to nie wyszło. No a chciałabym, żeby była na tych urodzinach. Więc um, zrobimy tak, że po prostu to szybko minie, bo już jest w sumie dwunasta, a tu trzeba jeszcze zrobić jakiś tort. Wypadałoby jeszcze w sumie coś do jedzenia zrobić, tak sobie myślę. No dobra, to jest Mikołaj, to niech on nie przychodzi do nas. E, myślę sobie, że warto by zrobić właśnie jeszcze jakieś przekąski. Nie wiem, na ile zdążę je zrobić, bo tutaj tego to sporo e, powinno być, bo ja chcę dużo tych gości zaprosić. No ale dobra, na pewno zrobimy tort, bo jego jeszcze nie ma. I na pewno zrobimy y, jakieś chociaż babeczki, tyle pewnie wystarczy. Ten ekspres się tutaj bardzo często psuje, więc nie wiem, czy go po prostu niedługo nie wymienimy całkowicie, bo ja już mnie to po prostu irytuje, to już jest któryś raz, jak on się psuje.
Jarby.
I robimy ciasto, e, tort. E, I ja tutaj planuję zrobić taki, tylko muszę go najpierw znaleźć, taki tort, ym, taki różowy jest, taki on się chyba nazywa truskawkowy, ciasto dyniowe. Jak nie ma sezonu jesiennego ani w Simsach, ani w realnym życiu, to jakieś fajne rzeczy zawsze wynajduję tutaj, o których potem oczywiście jak już będzie ten sezon, to ja zapomnę na bank, więc już jest mi przykro. O, jest ciasto truskawkowe, to niech będzie to różowe właśnie truskawkowe ciasto. Te, e, tutaj pancake'i przesuniemy. No i ciasto mamy już gotowe. O dobra, wróciła Rose. No ja tak jak powiedziałam, że jak brała się za ciasto, to było jakoś koło dwunastej, już jest tam piętnasta jakaś, więc to bardzo szybko yy, minęło. Jeszcze se zerknę, kiedy właśnie Rose ma urodziny, no ale to jeszcze chwila. Niech sobie odrobi lekcję, bo tu jeszcze impreza się nie zaczyna. Ona jest śpiąca i ja się zastanawiam, i Lili też. I ja się zastanawiam, czy na chwilę nie położyć Lili. I na chwilę niech ona się tutaj nie położy właśnie spać na dół do tego łóżka Rose, żeby po prostu było szybciej, bo jak pójdzie na górę, to to więcej czasu zajmie. Więc niech ona się tu chwilę prześpi. Um, I tak mi się wydaje, że będzie lepiej. No tutaj już jest wszystko gotowe tak naprawdę. Hmm, jeszcze tylko postawię radio. Schowam na chwilę to, ten kwiatek do wyposażenia i yy, radio postawimy. I dzięki temu tutaj będą mogli sobie tańczyć. No kupiłam to radio, już w ogóle nie komentujmy, co to już byle jakie. Chciałam po prostu, żeby muzyka z tego leciała. Ym, więc yy, tak, ona później to im puści. Oj, świetnie, w końcu używasz tego biurka po to, po co zostało zakupione, czyli żebyś mogła sobie właśnie przy nim y, odrabiać lekcje. No i myślę, że niedługo jeszcze tam może niech Billy wróci. Niech ona się trochę po prostu jeszcze chwilę prześpi i będziemy zapraszać tych gości.
Tum
Może niech jeszcze sobie właśnie zmieni strój. E, I zaraz będziemy wyprawiać przyjęcie urodzinowe.
Inga. Ha-ha. Uh-huh. You throw a shabao. Uh, Palifa Sharza.
No i dobra, tutaj też trzeba wybrać przyjęcie urodzinowe za sto simoleonów. A jubilatka to jest... Oj, przez przypadek nacisnęłam Rose, a to jest Lily. Yy, I co? Chyba wszystkich jakiś tam w większości tam, no wiadomo, Rose, Lia, Cassandra, już na tego Mikołaja zaproszę. Emma, zobaczcie, już jest nastolatką. To jest ta mała Emma, która z tą Lia kiedyś tutaj przyjechała. Już jest taką, że tak powiem, nastolatką. No Dwayna możemy w sumie zaprosić, no nie wiem po co, ale powiedzmy, że załóżmy, że Rose chciała, żeby zaprosić Dwayna, więc go zaprosiliśmy, bo tak w zasadzie to nie wiem, co on miałby tu robić, w charakterze kogo, no chyba ojca w sumie swojej córki, ale to nie jej urodziny, ale dobra, nie wchodźmy w takie szczegóły, po prostu dajmy na to, że ona chciała, no i po prostu go zaprosiliśmy i dzięki temu mamy też więcej gości. No właściwie większość to są nasi byli goście, bo tacy wczasowiczowi, bo yy, no tam raptem ze dwóch czy trzech simów jest takich typu po prostu z przypadku jakiś tam yy, Mikołaj albo właśnie jakaś babka, którą spotkaliśmy gdzieś tam na yy, mieście. I teraz, o, jak się przebrała Rose w jakąś wizytową tutaj sukienkę. Odrobiłaś tę lekcję? Odrobiłaś, dobra. Yy, I tak, nie mamy żadnego jedzenia w sumie poza tym tortem, więc ja się tak trochę... Ja ona się tu bawi lalkami, bo chciałam mieć na oku mniej więcej, gdzie ona się będzie tam kręcić, ale y, zapomniałam, że mm, nie mamy żadnego jedzenia poza tym tortem, więc szybko muszę zrobić właśnie jakieś babeczki czy cokolwiek. Y, no w sumie można było też domówić jakieś jedzenie, albo tam, nie wiem, żywieniowca zatrudnić, ale dobra, już po prostu stwierdziłam, że ogarnę to sama. O, wyrzucił Billy, w sumie ja go w ogóle nie uwzględniłam w tym wszystkim. O, chyba widzę Emmę. Jeszcze zaraz przybliżymy ją, ale wydaje mi się, że tak, że to jest właśnie Emma. Tak, to jest właśnie Emma Johnson, ona już przyszła. No nie widzę reszty gości, mam nadzieję, że wszyscy przyjdą, bo to byłoby trochę takie średnio miłe, jakby nie przyszli, ale chyba wszyscy będą, więc, em, więc spoko. Dobra, postawiłam te, postawiłam, no zrobiła na razie te babeczki.
E, I może niech sobie właśnie tutaj zawoła na posiłek. No trochę taka bieda, powiem szczerze, same słodkości, nic takiego nawet wytrawnego nie postawiłam, ale bardziej mi zależy po prostu, żeby oni się tam, nie wiem, pobawili na górze, potańczyli, więc już nie chce mi się stać w tej kuchni i robić tych różnych przekąsek, a tak by wypadało, bo dosłownie sam cukier na stole, ale dobra, trudno tam już jakoś to przyszłam. Dwayne po prostu jak zwykle ze spuszczoną głową, jest zawsze tak w takim, takiej depresji strasznej ten, ten Dwayne. Zauważyłam. Dobra, niech ona pójdzie i pomoże jej zdmuchnąć świeczki. A jak się wystroił normalnie, już chyba wolę jego tradycyjny strój, bo tak średnio mi się to podoba, ale on tak właśnie manifestuje swój humor.
Chunga.
Przyszła nawet Cassandra. Lia w ogóle założyła jakąś kokardę, żeby było śmieszniej. Ja im w ogóle nie wybierałam tych strojów nigdy, bo mi się nie chciało, więc to jest jakiś totalny wylosowany random, co oni są ubrani, stąd mi się w ogóle tak, dlatego, dlatego ja tutaj po prostu jestem zachwycona tym, jak oni <laughs> wyglądają, bo ja tego sama nie wybierałam. Widzę, jeszcze Lia ma opaleniznę, którą pewnie tutaj na wywczasie sobie zrobiła. No ale najlepszą to ma po prostu tą kokardę na głowie. No strasznie się śmiesznie wystroiła.
So so.
No i mamy tutaj y, jakąś losową cechę. Dobra, głuptasek będzie. No średnio fajna ta cecha, ale trudno. No jest smutna.
Yes.
E, ale plus jest taki, że może sobie sama na szczęście już brać y, jedzenie, więc zaraz sobie weźmie babeczkę, bo jest delikatnie
Ah.
głodna, więc tyle dobrego.
Baby. Weebo.
Rose może wstać też, może niech sobie zje babeczkę. W sumie tort mogłaby zjeść, ale już stwierdziłam, że dobra, niech sobie zje po prostu tą y, babeczkę bez bliżej. A tort też trzeba swoją drogą zjeść, bo jest taka y, interakcja właśnie w sumie, żeby jedli ten tort.
Quixon. Jongi Voba. Cusip. Parsagop Bay. <laughs> Varnoi. Sawani Junga. Narfa Yesua. Wadizor. Wabana. Adisa. Zafnaba. Yeah, Norfa. <laughs>
No dobra, to ja sobie tak myślę, że weźmy tutaj ich wszystkich, włączmy muzykę jakąś. Y, może być muzyka radio dla dzieci, bo w sumie to są urodziny dzieciaka i tutaj można by y, <sighs> Zacząć tańczyć, tylko ja nie wiem, czy ja tego nie zrobię jako... Dobra, ona niech tańczy, a Rose niech utworzy grupę. I w tej grupie weźmiemy wszystkich tych dorosłych. Yy, I niech oni sobie po prostu wszyscy razem tańczą. O tak zrobimy. I tańczą razem.
Plus a May? Uh-huh.
No i to są urodziny takie, jakie właśnie chciałam, żeby były. Tutaj w sumie dobrze, że przez jakiś czas miałam takie wrażenie, że, że może powinnam bardziej zagospodarować tą górę, no bo tam w sumie nic nie ma, ale ja specjalnie to tak zostawiłam, bo nie wiedziałam, jak będę chciała po prostu rozbudować też ten dom. Ale zdecydowałam się właśnie, żeby to chwilowo zostawić, bo tam wiadomo, te ich pokoje jakieś będą inaczej i nie żałuję, bo właśnie w takich momentach jakby trzeba było postawić tą posadzkę do tańczenia, to nie trzeba tego robić jakoś randomowo na zewnątrz, jak to ja mam w zwyczaju, bo się nigdzie nie mieści, tylko normalnie można sobie, że tak powiem, postawić tam na górze, bo jest duża przestrzeń, akurat taka niezabudowana i jestem z tego w sumie nawet zadowolona. No, a tutaj już właśnie Lili może się położyć spać. No, oni się bawią, tańczą sobie i spoko. Jeszcze potem zaraz weźmiemy sobie, yy, niech ona uzupełni to mm, kakao z piankami.
Ah, so so. Or.
To by było spoko. Więc niech ona to możemy, albo nie, dobra, niech zostanie.
Nurchel. McMurna Watch.
I, yy, i potem weźmiemy sobie, żeby Rose spróbował. No ona też może spróbować w sumie, ale najbardziej to chciałam, żeby właśnie Rose sobie spróbowała.
Zamoya. Ayabu. <laughs> Nurbana Kabul.
Dobe. Fobisi. Velbashurza. Barbu. Uh-huh. Shabibwa. Saga. Kapim. Weebs.
Ja jeszcze chciałam dodać, że Cassandra ma taki vibe właśnie wróżbiarski trochę i zawsze ją tak ubrałam w takie gwiazdki i ona sama z siebie ma naszyjnik, ja jej tego nie dawałam, więc jestem bardzo zadowolona z tego. No i dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych.